W filmie Lista Schindlera jest taka scena, kiedy Schindler rozmawia z komendantem obozu i właśnie rozmawiają o tym, co im daje władzę nad tymi ludźmi, którzy są w obozie, nad więźniami. I właśnie mówią o lęku, że, że oni panują przez lęk, przez strach, trzymają ich po prostu w ryzach, z tego powodu, że, że więźniowie się ich boją. To, co dzisiaj mnie jakoś porusza w Słowie Bożym, to jest to, że Bóg nie chce, żebyś się Go bał, że jakby Pan Bóg chce nam powiedzieć, nie ma już niewolnika, nie ma już Żyda, nie ma już takiego, innego człowieka. Wszyscy jesteśmy kimś jednym w Chrystusie. Właśnie szczególnie to nie ma już niewolnika. Bóg nie chce panować nad nami przez lęk, nie chce niewolników, nie chce przywiązywać do siebie właśnie przez to, że będziemy się Go bali, że, że On będzie nas paraliżował strachem. Ale Bóg chce nas pociągać swoją miłością. Chce, żebyśmy przynależeli do Niego nie dlatego, że, że po prostu nie mamy innego wyjścia, że się boimy i uginamy przed Nim karku, bo, bo On nas przejmuje grozą. Ale On chce nas pociągać miłością, łagodnością, miłosierdziem, dobrocią.